Dzień dobry, witam serdecznie na wznowieniu krzyżówki XXL. Jeśli chodzi o krzyżówki, to to jest moja ulubiona z wszystkich krzyżówek. Wszystkie lubię, ale tą za 10 zł najbardziej. Mam trzy naddrapane, przygotowane. Numerki 2, 16 i 21. Losowałam z wachlarza. Tak jak wylosowałam, tak zabrałam. Naddrapane, nigdzie nie mam pewniaka. Także wszystko się okaże podczas drapania. Zacznę od dwójki. Jeszcze Wam pokażę tabelę wygranych, ale chyba nic się nie zmieniło. Jest 13 stopni. Ładny kolor, bardzo ładny. Tutaj taki oliwkowy, na górze taki jasno-niebieski. Bardzo ładne. Ale nie kolor jest ważny, ale wygrane. 30 zł wkład. Zobaczymy, ile mi się tutaj uda odzyskać, czy cokolwiek. W bonusie junior brakują dwie literki. I drapiemy dalej. Wszystkim życzę powodzenia, udanych premierek. Co ja teraz mam? L. L jest tu, tu, tu. Nadrapałam, bo wiecie, jak to by długo trwało. A jeszcze przy moim gubieniu to już w ogóle L chyba wszystko. Teraz druga. L jest tu, tu i chyba wszystko. I na dole L, L, L i L. Dobrze. Kolejna literka. Tutaj widzę, że nie zdrapałam. Gdzieś mi tu mignęła literka. Tu, U. Dobrze. Następna to A. Tworzy się Ural, gra. No, a tutaj może trochę namieszać. Czyli tutaj mam dwa wyrazy już. A. Tu jest A, tu jest A. Albo może się na dwóch zakończyć. Dobra, niżej. Tu jest A, tu. No. Chyba wszystkie. Najwyżej później znajdę. Tu jest A, tu A.
No dobra. Nigdzie nic, tylko w tej pierwszej są dwa wyrazy. No to dalej. Literka V, no na pewno pomoże. Teraz E. Jest tu, jest tu. I tu. Litera E. A tu A. Czyli tu jest wyraz rak, 1. Tu jest E, E, E i E. No dobrze, dwie do końca. P, no to nie będzie bonusa. Niestety, litera P. Nic tu nie zmienia. Tutaj litera P jest tu, tu, tu i w ostatniej tu. No i ostatnia decydująca, co to będzie? Literka I. No to już dodrapię w bonusie, ale zabrakło literki O do bonusa. Teraz literka I jest tu. Czyli tutaj z dwoma wyrazami zostaje. Norma. Tu I, tu I, tu I. Tu jest Louisiana. Wyraz pierwszy. Tutaj rak jest jeden i tutaj są dwa. Dobra, kontrolne mi powiedzą, jest C, I, T i Z. No dobrze. Ciekawe, czy kontrolne zmienili. Jak coś wygram, to się dowiem. <laughs> Tutaj w bonusie Teofil. Teraz krzyżówka z numerem 16. I tutaj mam wyraz jar. Też tylko jeden. Kolejna to P. Tutaj nie widzę wcale. Tutaj się tworzy PAW. Wyraz pierwszy. I na dole literka P. Tu i tu.
Kolejna to N. Jesion. Wyraz drugi. N. Znowu kuszą. Znowu kuszą. O, jakby dali K, ile tu by powstało wyrazów, także na K nie ma co liczyć. N, chyba że zdarzyłby się jakiś cud. N. Tu jest N, N, N. I tu jest N, i tu. I tu. Dobrze, dalej. Z. Jest tu Z, tu Z. Ok, dalej lecimy. Jest tu Z. Tutaj. I wszystko, nie, jeszcze tu. I w ostatniej na dole literka Z. Tu. I to wszystko. U. Tu. Tu. I tu pewnie z tymi dwoma zostanę. Tu jest U, a było P. I było Z. A ja teraz szukam U. Jest tu. I to by było wszystko. Przedostatnia literka to Y. Tu jest Y. I tu się chyba na wygraną nie zanosi. Tu jeszcze było P. I literka Y. Dobrze, ostatnia to C. I tutaj nie ma wcale. Wiadomo, dwoma wyrazami pokusili. I tutaj powstaje rycyna.
To jest tutaj chyba wyraz pierwszy, tu onuca. Tu jest C, ale to nic mi nie daje. J i Z. No Z jakaś nowa literka, nie było Z. I numer 21 w bonusie kolega. Brakują 3 literki. I jest literka C. No chociaż w jednej, żebyście coś mi tutaj oddali. I tak będę tą zdrapkę drapać, bo ją bardzo lubię. Tu jest C. Tutaj C, tutaj C, tutaj C. I w dolnej jest tu, tu, tu i wszystkie C. Następna to A. Jest w bonusie. Czy ostatnia zdrapka mnie tu uratuje? Byłoby miło chociaż jeden zwrot zobaczyć, żeby sobie wymienić na taką poza kamerą, bo ja lubię bardzo, bardzo lubię te krzyżówki właśnie drapać sobie tak na spokojnie. Tu jest A, tu jest A, tu jest A. Tu się tworzy azyl, wyraz drugi. I w ostatniej A, A. Jeszcze nie oglądałam nikogo na tą chwilę, jak nagrywam, bo kupiłam i zaczęłam nagrywać, bo wiadomo, to zdrapka taka dłuższa, to trzeba się brać za robotę, <laughs> a potem oglądać. M, M, tutaj litera M, tu, tu, tu i dalej literka M jest tu, tu i tu chyba też nic nie będzie. Wzięłam same puste. G, no to brakuje tylko literki K do bonusa. Jest G, tu, tu.
Tu jeszcze było A, celuloza. To jest tutaj wyraz pierwszy. Teraz tutaj literka G. Tutaj są wyrazy 2. Tu jest G. Chyba że mnie tutaj zaskoczą bonusem. No to wtedy w krzyżówkach już nie musi się nic tworzyć. I tutaj literki G ja nie widzę wcale. Dobra, idziemy dalej. Dwie ostatnie. P. P jest tu. P jest tu. Tutaj są wyrazy 2, ale literka P nie dokłada trzeciego. I tu na dole jest tu P, tu P. I wszystko. Będzie literka K? Nie, bo jest I. Tu się tworzy IGA. To jest wyraz drugi. I tradycyjnie na dwóch się zatrzyma, bo po co dać więcej? Tu jest I. Tutaj są też wyrazy 2. I na dole tworzy się wyraz pierwszy. I to jest wszystko. Tak wygląda moja premiera. Jest litera T i D. Jakieś inne te literki I, G. Wydaje mi się, że są chyba zmienione. Także moja premiera 30 zł wydane, odzyskane 0, ale jeszcze na pewno z tej paczki będę próbowała. Jeszcze będę testowała, bo coś trzeba do kawy wydrapać albo herbatki. Ja Wam wszystkim życzę udanych premier, lepsze premierki niech Wam wychodzą niż moja. <laughs> Ciekawa jestem właśnie, będę oglądać, na pewno będę oglądała Wasze premiery i właśnie chcę sprawdzić te literki kontrolne, bo coś mi się wydaje, że są chyba pozmieniane. Także nadrobię, będę oglądać, będę śledzić, a ja się z Wami żegnam. Zapraszam na kolejne odcinki. Miłego dnia. Pa, pa!